Dzień dobry, przedstawiam Wam Anię Gwozdowską, która pracuje w serwisie FakeHunter. Ja nazywam się Wiktor Świetlik i chcielibyśmy zaprosić Was na bardzo ciekawe wydarzenie organizowane przez serwis FakeHunter.
Kolejny konkurs FakeHunter Challenge. Tym razem zajmiemy się bezpieczeństwem i skutecznością szczepień. Zapraszamy 12 i 13 marca.
W ramach konkursu będziecie Państwo mogli znaleźć nieprawdziwe informacje w sieci dotyczące szczepień, zgłosić, a także przedstawić raporty dowodzące nieprawdziwości tychże informacji. Będą nagrody.
Oczywiście to bardzo ważne, czekają atrakcyjne nagrody.
Oprócz tego będziemy w ramach tego wydarzenia przeprowadzać wywiady z ludźmi, którzy zajmują się walką z epidemią na bieżąco, podsumowywać ją, rozmawiać z przedsiębiorcami, aktorami, dziennikarzami. Mam nadzieję, że będzie ciekawie.
No i zapewniamy oczywiście transmisję online tego wydarzenia. Także zapraszamy, dołączcie do walki z fake newsami.